Dan Balan. Słuchajcie, dziewczyny, jeżeli podoba wam się taka koszulka, będzie szansa takowe zdobyć. Kolega już tutaj zaopatrzył nas konkretnie. Kto będzie dzisiaj najlepiej z nami wybijał na wakacyjnym parkiecie, ten takową koszulkę zgarnie. A tak swoją drogą, obiecywałem klimaty euro, więc proszę bardzo, oto jeden z nich. Tak jest! Kto kibicuje naszym, ten się bawi. Polska w ćwierćfinale! To stało się faktem.
So let's keep living till it all falls down. Let's close our eyes.
Wakacyjnie, tanecznie. Kierownik naszej placówki w Brzegu. Wpadnijcie kiedyś do niego na plac zamkowy na pyszną kawę.
Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach Przez twe
I uwaga! Super!
Gwiazdy chyba twym oczom.
Lewin Brzeski daje czadu konkretnie. Nie spać, zwiedzać.